Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Wiadomość z ostatniej chwili. W momencie, kiedy robię ten film, jest nieco po godzinie 18. Irańskie siły wystrzeliły właśnie rakiety w kierunku amerykańskich baz w Iraku, w Katarze oraz w Emiratach Arabskich. Szczególnie większość pocisków leci na bazę Al-Udeid w Katarze. Wszystko zostało niemalże już ewakuowane, ale zostały na przykład pasy lotnicze, które zostaną zniszczone. Trwa walka na niebie z irańskimi rakietami, ale prawdopodobnie spora ich część doleci do celu. Irański prezydent Pezeszkian dziś powiedział tak: ani nie rozpoczęliśmy tej wojny, ani nie chcieliśmy jej, ale nigdy nie pozostawimy żadnej agresji przeciwko Iranowi bez odpowiedzi. Będziemy stać za bezpieczeństwem naszego narodu i odpowiemy na każdą ranę na ciele Iranu z wiarą, mądrością i determinacją. Bóg jest naszym obrońcą. Prawa ręka Ajatollaha, doradca, jeden z najważniejszych, powiedział z kolei te oto słowa: Ameryka zaatakowała serce świata islamskiego i musi czekać na nieodwracalne konsekwencje, ponieważ Republika Islamska nie toleruje żadnej zniewagi ani agresji skierowanej przeciwko sobie. Nie ma już miejsca dla Ameryki ani jej baz w tym regionie i świecie islamskim. I to ma właśnie teraz miejsce. Pierwszy odwet za wczorajszy barbarzyński atak, napaść Stanów Zjednoczonych na Iran właśnie się dzieje. Bazy amerykańskie są atakowane. Tych baz jest całkiem sporo. Natomiast jeśli chodzi o Izrael i wczorajsze ataki Stanów Zjednoczonych, to dzisiaj Izrael jeszcze przeprowadził naloty na lotniska, na 6 lotnisk w Iranie oraz niestety zaatakował dzisiaj też Teheran. No ale zginęło aż 1000 osób. 1000 osób dzisiaj zginęło w Teheranie. Oni totalnie nie liczą swoich ofiar. Serio. To nie jest strefa Gazy, ziomeczki, to nie jest strefa Gazy, bo tam w strefie Gazy to mogliście sobie robić co chcecie i nadal to robią. Wyobraźcie sobie, że Izrael dzisiaj też tam napierdziela na Liban. Serio, oni na Liban jeszcze dzisiaj napierdzielają. A dlaczego na Liban? No bo tam jest przecież Hezbollah i się bardzo tego boją, że z każdej strony mogą ich dzisiaj otoczyć. Czyli pierwszą taką reakcją Iranu jest dzisiejszy atak na bazę. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, bo wiadomo, że teraz nie jestem w stanie się tego dowiedzieć, ale jak tylko coś będę wiedział, to wam od razu to przekażę. A jeśli chodzi o dzisiejszy atak Izraela na Iran, to wyglądało to tak, zacytuję wam WP Wiadomości. Izraelskie siły przeprowadziły atak lotniczy na Teheran oraz inne irańskie miasta. W odpowiedzi Iran wystrzelił rakiety w kierunku Izraela. Według wstępnych informacji w wyniku izraelskiego nalotu mogło zginąć prawie 1000 osób, ale co to dla nich 1000 osób, nie? Przecież 1000 osób to jest nic. Atak na Teheran w nocy z niedzieli na poniedziałek doszło do serii eksplozji w centralnych rejonach Teheranu. Izrael zaatakował również kompleks wojskowy. Jeśli chodzi o skutki tego ataku, tych Najeźdźców, no to według agencji Associated Press w wyniku izraelskich ataków zginęło co najmniej 950 osób, a prawie 3,5 tysiąca zostało rannych. Jeśli chodzi o to, co się dzieje na niebie i też na ziemi izraelskiej, to my się niestety o wielu rzeczach nie dowiadujemy. Tak naprawdę dowiadujemy się może o 20%. Ja sam, szukając dla was informacji, nie jestem w stanie, bo wszystko jest tak starannie ukrywane. Naprawdę no, ciężko się czegokolwiek dowiedzieć. Mało tam jest informacji, mało filmów, wszystko jest od razu cenzurowane, więc siłą rzeczy, nawet gdybym chciał, to serio nie jestem w stanie dotrzeć, bo oni tak to skrzętnie pielęgnują i tak chowają gdzieś tam po kątach, żeby ludzie się nie dowiedzieli, jakie oni straty ponoszą. No bo wyobraźcie sobie 2020 rok u nas, pamiętacie, co się działo wiosną? 2022 rok, jeśli chodzi o zawieruchę wschodnią, my też tam nie byliśmy w stanie się dowiedzieć, jak jest w rzeczywistości i media podawały swoją narrację. Teraz jest podobnie. To, że w mediach mówią, że tam w Tel Awiwie jest wszystko w porządku, że jest wszystko przechwytywane, nie oznacza wcale, że tak jest. Może być zupełnie inaczej. Tam pół miasta może być już zrujnowane, a my nie jesteśmy w stanie się tego dowiedzieć. Dlatego nie ma co tak na serio traktować tego, co mówią w mediach, tylko przesiewać jak takie sitko, tylko że nie jesteśmy w stanie, prawda? Bo serio oni naprawdę tam nałożyli taką grubą, mocną, taką zmasowaną cenzurę, więc wyjątkowo ciężko jest się obecnie dokopać do realnej sytuacji w Izraelu. Ale jest też ważna informacja, cieśnina Ormuz została zablokowana, Iran nie wydaje zgody na to, żeby przepływały tam tankowce, a przypomnę, że jest to najważniejsza cieśnina, z tego co mi wiadomo, to najbardziej istotna, najbardziej strategiczna, jeśli chodzi o ropę naftową, czyli o paliwo. 30% z tego co wiem, 30% zasobów ropy naftowej jest właśnie przetransportowywana tankowcami przez cieśninę Ormuz. Ta cieśnina została wyłączona z ruchu, natomiast Stany Zjednoczone zwróciły się do Chin z prośbą, uwaga, z prośbą o uniemożliwienie Iranowi zamknięcia cieśniny Ormuz. Wyobraźcie sobie, że oni sobie tego nie wyobrazili, że taka sytuacja może mieć miejsce, serio. Donald nie wziął pod uwagę tego, że Iran może tę cieśninę zamknąć i teraz proszą Chiny, bo jesteście takimi ciamajdami, Chiny prosicie, a Chiny wam środkowy palec pokażą. Mało tego, Chiny podobno, i to też jest bardzo ciekawe, teraz otwierają połączenie kolejowe, co skróci z 40 dni transportu drogą morską do 15 dni drogą kolejową, więc to jest dla nich bardzo ważne i myślę, że to też jest jeden z czynników, dla którego Stany Zjednoczone muszą tam nawalać, bo przecież wiadomo, kto jest największym konkurentem Stanów. Chiny.
Dzisiaj też została zaatakowana baza wojskowa USA w Syrii w Al-Hasaka, czyli pierwszy taki ruch irański to będą amerykańskie bazy, no bo kto ich wczoraj zbombardował? No Amerykanie, więc skoro Amerykanie ich zbombardowali, to muszą ponieść konsekwencje. Teraz podobno jakieś większe załogi z Francji i z Wielkiej Brytanii gdzieś tam się zbierają na Bliskim Wschodzie. Myślę, moi drodzy, że to będzie grubsza sprawa, bo tak, bo Iran na 100% się nie podda, nie ma takiej opcji. Tam nie ma nawet mowy o jakichkolwiek negocjacjach. To znaczy negocjacje mogą wchodzić w grę, ale na warunkach Iranu. To nie jest tak, że ktoś negocjuje i narzuca swoje zdanie, bo trafili na naprawdę wyjątkowo twardego rywala, wyjątkowo mocnego przeciwnika. To nie jest Syria, to nie jest Liban, to nie jest Palestyna, to nie jest Jordania. Oni chyba nie zdawali sobie sprawy z tego, co ich czeka. Natomiast my też mamy naszych mistrzów, naszych polityków, którzy naprawdę nie widzą problemu w tym, że ktoś najechał Iran i dla nich jest to obrona. To, co zrobił Izrael ostatnio dla takiego gościa, który nazywa się Zalewski Paweł. Skąd on jest? Polska 2050? Posłuchajcie, co on pierniczył.
A nasz stosunek do tej wojny jest jaki? To jest nasza wojna?
Rozumiemy doskonale prawo Izraela do samoobrony, nawet takiej samoobrony, nawet takiej samoobrony wyprzedzającej.
Ale samoobrony przez atak?
A jestem pewien, że takich gości, chciałem powiedzieć takich polityków, ale ciężko tego kogoś nazwać politykiem, może taki samozwańczy polityk. Myślę, że jest naprawdę wielu, myślę, że nawet większość w Sejmie podziela jego opinię. Niestety, to jest przerażające, ale są tacy ludzie. Kto tego broni jak pan Zalewski? Ano ci, którzy prawdopodobnie jakieś tam konotacje mają. Historyczne. Wiecie, o co chodzi. No, domyślacie się zapewne, więc wszyscy ci, którym to przeszkadza, jest na przykład taka pani Biejat, która się bardzo rzuca, natomiast inna pani z lewicy już się nie rzuca. Czyli jeśli kogoś dotyka to bezpośrednio, personalnie, to się rzuca, a jeśli kogoś dotyka, to wiadomo, kim kto jest. I potem możemy poznać, kto tam jest jaki. No wiecie, o co chodzi, kurde, no chciałbym wam powiedzieć po imieniu nazwać, ale wiadomo, że nie można. Ale wiecie, jakie tam są korzenie. O to jest fajne określenie, korzenie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, będę śledził dla was te informacje. Wiadomo, że ten rejon jest mi bliski nie tylko dlatego, żeby sobie nabijać wyświetlenia. Przecież ja już te filmy robiłem dawno, dawno, dawno temu. Mam jeden taki w zanadrzu jeszcze, który muszę odświeżyć, bo teraz jest on naprawdę bardzo istotny, jeśli chodzi o Trumpa i jego konotacje z Bliskim Wschodem, z Jerozolimą. No i zawsze trzymałem kciuki, wiadomo za kogo. Iran nie jest nikim złym, to są fajni ludzie, to są normalni ludzie, bardzo pokojowo nastawieni do Polski i do Polaków, nie tylko poprzez naszą historię, ale też przez teraźniejszość. Oni naprawdę nic tam do nas nie mają, jak tam Polak jedzie, to jest naprawdę goszczony, czuje się bezpiecznie. Jedynie czego mi szkoda i naprawdę jest mi żal, to to, że no nie mogę tam jechać, a naprawdę miałem taki plan. Ja miałem plan jechać, to już było w 2019 roku, mówiłem wam to, czy nawet w 2018, że naprawdę chciałem jechać do Syrii i do Libanu. Ja bym tam pojechał. Ja bym mógł tam troszeczkę być, bym wam robił te filmy. No nie wiadomo jak z Iranem, bo wiadomo, tam nie można kręcić filmów. Do Izraela nie wiem, czy by mnie wpuścili, prawdopodobnie nie, no ale gdzieś tam bym się zahaczył w jakimś Libanie. No a teraz wiecie, no szkoda mi bardzo, bo interesuje mnie to i też starałem się swego czasu robić bardzo dużo filmów dla was o Bliskim Wschodzie. No i wiem, bo czytałem komentarze, że lubiliście i lubicie nadal tę serię. Pozdrawiam. Jeśli macie jakieś informacje, piszcie maila suwerenny.pl@gmail.com i do usłyszenia. Cześć, pa pa.